Witam serdecznie. Dzisiaj w ramach kijkowego szlaku taka króciutka, godzinna wędkarska wyprawa. Rzepińska Puszcza, Rzepińskie Jeziora, dwudziestego sierpień, przepraszam, dwudziestego wrzesień dwa tysiące trzynastego. Wczoraj było wspaniałe spotkanie, naprawdę przewspaniałe spotkanie w Poznaniu. Jestem niesamowicie naładowany i no, jest we mnie potężna nadzieja i wiara i to, że, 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 że ten team, który tworzymy, to team, który naprawdę zrobi wielkie, wielkie rzeczy w M L M-ie, polskim M L M-ie. To team, który wyprowadzi tą Morindę na niesamowitą pozycję i w Polsce, i w Europie, i w świecie. Absolutnie, absolutnie tak. Dzisiaj jednak ta troszeczkę z innej beczki. Chciałem powiedzieć kilka słów na temat szczerości, trosk, szczerości, troski i czubku nosa. <laughs> Szczerość jest bardzo ważna i, i wierzę, głęboko wierzę, że jeżeli ludzie są ze sobą szczerzy, to, to jest im łatwiej, jest im łatwiej żyć i jest jakby wiele rzeczy bardzo szybko załatwianych, klarownie, jasno, ludzie wiedzą, czego się mogą po sobie spodziewać i, i to jest ogromnie ważne oczywiście. Z tym, że oczywiście szczerość ma pewne wymagania, bo szczerość musi wynikać, ewidentnie musi wynikać z troski. Z troski o kogoś, z troski o coś. I wtedy ta szczerość jest autentycznie szczera, że tak powiem. Ta szczerość jest prawdziwa. Ta szczerość ma szansę powodzenia, ma wtedy tą siłę sprawczą w tej relacji międzyludzkiej. Wielokrotnie jednak bywa tak, że, że, że ta jakaś szczerość ludzka wynika z, z tego, że ktoś widzi czubek własnego nosa, z tego, że ktoś widzi, um, czy ma jakieś tam pobudki wewnętrzne, nie wiem, może troszkę sadystyczne albo i, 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 i masochistyczne niekiedy gdzieś tam i, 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 i lubi komuś za przeproszeniem, jak to się mówi, przyładować, prawda? I to wtedy jest, jest, ja jestem szczery do bólu, ja tam kawę na ławę wykładam, wszystko musi być, prawda, klarowne i nie patrzy, że tą swoją szczerością wymachuje na lewo i prawo i, i, i tak naprawdę tłucze gdzieś tam po głowach e, tych wszystkich wkoło, których, których mm, nie ma sensu tłuc, czy, czy, czy robi rzeczy, które po prostu nie mają zupełnie sensu. W szczerości musi być troska, autentyczna troska. To musi być wyważone, to musi być rozsądne, to musi być mądre, to musi być przemyślane. Musi być w szczerości troska. Bo jeżeli nie ma w szczerości troski, to jest czubek własnego nosa. To jest tylko e, jakieś emocjonalne pobudzenie się, prawda? Pamiętasz, znasz takie sytuacje, czy własne, czy kogoś, kiedy ktoś, prawda, tak strasznie dba o ciebie, że aż mu oczy na wierzch wychodzą i unosi się niesamowicie, prawda? Ja wiem po sobie, prawda? Ile razy miałem taką troskę o innych, która wynikała tylko z jakiegoś tam podświadomego, czy podświadomej potrzeby wyładowania się emocjonalnego. I to była troska o kogoś, prawda? Zawsze oparta winą kogoś, prawda? No bo tak to zazwyczaj wyglądało. Myślę, że to tyle na ten dzisiejszy szlak. Taka refleksja malutka. Akurat czytam e, ciekawą książkę, która <laughs> analizuje różne właśnie tego typu sytuacje i tak mi przyszło dziś do głowy, że to jest e, ważna sprawa, bardzo ważna sprawa, bardzo ważna sprawa. E, szczerość, troska i, i czubek nosa. <laughs> Do zobaczenia jutro, hej.